Centrum Recyklingu Odpadów Komunalnych w Krakowie jest zamierzeniem inwestycyjnym wielozadaniowym realizowanym etapowo, w ramach którego planowane jest wybudowanie Zakładu Recyklingu Tworzyw Sztucznych, Zakładu Odzysku Odpadów Komunalnych, Zakładu Odzysku Odpadów Wielkogabarytowych, Punktu Selektywnego Zbierania Odpadów Komunalnych oraz hali magazynowej odpadów komunalnych. Na dachach budynków planowany jest również montaż instalacji fotowoltaicznej, która pozwoli na obniżenie kosztów eksploatacyjnych instalacji. Zakład Recyklingu Tworzyw Sztucznych z instalacją przygotowania do recyklingu folii oraz instalacją wytwarzania regranulatu polietylenu P E jest pierwszym etapem budowy Centrum Recyklingu Odpadów Komunalnych w Krakowie. W ramach tego etapu wybudowane zostały również hala magazynowa odpadów komunalnych, budynki zaplecza socjalnego, administracyjno-biurowego, a także niezbędna infrastruktura towarzysząca, droga dojazdowa, drogi wewnętrzne, place manewrowe, parkingi, zewnętrzne instalacje. Do odpadów kierowanych do zakładu recyklingu tworzyw sztucznych należy tak zwana frakcja płaska, wyodrębniana w procesie sortowania zarówno zmieszanych, jak i selektywnie zbieranych odpadów komunalnych. Zakład recyklingu tworzyw sztucznych to zainstalowane w budynku hali produkcyjnej o powierzchni ponad dziewięć tysięcy stu osiemdziesięciu metrów kwadratowych i kubaturze stu sześćdziesięciu sześciu tysięcy dwudziestu metrów sześciennych dwie linie technologiczne. Linia przygotowania folii do recyklingu poprzez wyodrębnienie z mieszaniny folii polietylenowej. Linia recyklingu folii polietylenowej. Przygotowanie. Odpady w balotach związanych stalowym drutem podawane są do rozrywarki. Dalej materiał podawany jest do rozdrabniacza, którego zadaniem jest rozdrobnienie frakcji do wielkości rzędu trzystu milimetrów. Buforowanie i przesiewanie. Rozdrobniony materiał podawany jest systemem taśmociągów do separatora metali żelaznych, a następnie dalszymi przenośnikami materiał trafia do sita wibracyjno-kaskadowego, którego zadaniem jest pozbycie się frakcji drobnej. Wyodrębnienie folii polietylenowej. W separatorach optycznych dokonywana jest właściwa selekcja, wyodrębnienie folii polietylenowej. Instalacja umożliwia rozdzielenie folii polietylenowej na frakcję transparentną oraz kolorową. Następnie materiał przekazywany jest na linię do recyklingu. Pozostałości po procesie kierowane są do automatycznej stacji załadunku kontenerów.
Rozdrabnianie. Odpowiednio wysortowany materiał folii P E systemem taśmociągów podawany jest do rozdrabniacza. Rozdrobniona do wielkości poniżej sześćdziesięciu milimetrów frakcja materiału kierowana jest do zbiornika buforowego w celu zapewnienia równomiernego podawania folii do dalszej obróbki. Mycie na zimno. Zastosowano dwa etapy mycia na zimno. Mycie wstępne, które pozwala na wyeliminowanie frakcji ciężkiej zanieczyszczeń, mycie dynamiczne w dwóch myjkach. Dalej opadowa folia polietylenowa kierowana jest do młyna domielającego na mokro w celu rozdrobnienia do rozmiaru do czterdziestu milimetrów. Mycie na gorąco. System mycia na gorąco przeznaczony jest do wymycia płatków folii w celu usunięcia takich zanieczyszczeń jak papier, tłuszcze, etykietki, kleje i tym podobne, z możliwością korzystania z detergentów zwiększających efektywność tego procesu. Suszenie. W ciągu linii technologicznej zainstalowane są wirówka wstępna, wirówki mechaniczne, dmuchawy transportowe, suszarka termiczna. Celem ich zastosowania jest możliwie maksymalne odwodnienie płatków folii P E przed skierowaniem ich do aktywnego procesu suszenia na poziomie czterech do ośmiu procent. Sekcja wytłaczania i przygotowania regranulatu. Wytłaczanie regranulatu to załadunek wytłaczarki, podgrzewanie materiału, dynamiczne mieszanie, odgazowanie, dwuetapowe filtrowanie, ekstruzja i odcinanie granulek w strumieniu wody. Wytworzony produkt kierowany jest do sita odwadniającego, a następnie do wirówki suszącej. Końcowym ważnym etapem produkcji jest system chłodzenia i odświeżania w celu wyeliminowania niekorzystnych zapachów. Regranulat jest następnie ważony i konfekcjonowany w specjalnych workach, tak zwanych big bagach. Ze względów ekologicznych i ekonomicznych linia technologiczna wytwarzania granulatu wyposażona jest w system podczyszczania wody procesowej, a cały układ technologiczny obejmujący proces przygotowania materiału oraz proces produkcji, wytłaczanie regranulatu zostały objęte wewnątrzzakładowym układem kanalizacji połączonym z podczyszczalnią ścieków. Instalacja ta wyposażona jest w zależności od jej przeznaczenia w dwa systemy podczyszczania wody stosowanej w obiegu zamkniętym dla mycia folii. Zakład recyklingu tworzyw sztucznych został wyposażony w system wentylacji i odpylania z zastosowaniem odpowiednich filtrów, które zapobiegają emisji zanieczyszczeń do powietrza. Na wszystkich wejściach i wjazdach zainstalowano również bariery antyzapachowe, zapobiegające rozprzestrzenianiu się nieprzyjemnych zapachów.
Wyprodukowany regranulat polietylenu poddawany jest testom jakościowym w przynależnym do zakładu laboratorium.